Witajcie, Edukacja na maxa z tej strony, kolejny odcinek serii Teamsów i teraz ro robię właśnie film dlatego i wyłącznie dlatego, ponieważ Microsoft wkurzył mnie bardzo, bardzo, a, a zrobił to tym, że yy, wy, wy, przymusił na mnie, żeby wszystkie moje lekcje były w kolejce. Tutaj zobaczcie, jak, jakby ktoś chciał wyłączyć sobie poczekalnię, tutaj jest opcja yy, ktoś, kto może ominąć poczekalnię, ja chcę, żeby było to wszyscy, ponieważ jak mam listę uczniów, to nikt mi obcy nie przychodzi. I teraz pokażę Wam, że we wszystkich moich lekcjach, które mam obecnie, zostało to automatycznie zmienione przez Microsoft, chociaż ja tego tak nie ustawiałem. Żebyście mieli tego, moi drodzy, świadomość. O, widzicie, tylko tak zmienił. W niektórych nawet lekcjach zakazał, zakazał się odciszania uczniom, więc także to ja, tylko ja zmieniam na wszyscy. I mam nadzieję, że wy się też skapniecie szybko, że, że tak powstało się i wszystko zostanie w miarę szybko naprawione. Dobrze, film był krótki, ale mam nadzieję, że dotyka problemu, który ja poruszam, czyli tego, że Microsoft sam bez naszej zgody zmienia nam prywatne funkcje ustawienia dla naszych lekcji. Dzięki serdecznie za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia.